Program sponsorują Krop. No Damage, No Fun. Knockout kropka p l. Cenowy knockout w pierwszej rundzie. Witam w programie Matura to bzdura kropka T V, w którym co tydzień zadaję Polakom proste pytania, udowadniając, że matura to właśnie bzdura. Nazywam się Kuba Jankowski i dziś będę zadawał pytania z tematu mitologii greckiej. Serdecznie zapraszam. Czy wiecie, może czy ty wiesz na początku, kim był Zeus?
Tak. To, to był ten od wody.
Mhm.
Nie, Posejdon był od wody. Zeus to był y, Bóg bogów.
Mhm, bardzo dobrze. Powiedz mi takie pytanie, kim był Zeus? Czy kojarzysz?
Królem oceanu?
Mm, no, nie do końca.
Pan Bogiem.
Bogiem był, bogiem, ale też nie oceanów.
Bogiem, no. Wód.
Dobra, Adam, pierwsze pytanie. Kim był Zeus?
Zeus był, najprawdopodobniej wydaje mi się, że był bogiem Olimpu.
Najprawdopodobniej wydaje ci się bardzo dobrze. Powiedz mi, z którym greckim bogiem kojarzy się atrybut wina?
O kurczę, i teraz wino kobiety śpiew i to był... Nawet pamiętam, jak on wyglądał, tak?
Najbardziej yy, wylu-, wyluzowany imprezowicz, że tak powiem.
Najgrubszy ze wszystkich, te, tak, największy, najgrubszy ze wszystkich bogów, ale jego imię właśnie, właśnie mi się, kurczę, to był...
Podobne ma imię do mojego dziadka Dionizego.
Dionizos. Dziękuję ci bardzo.
Bardzo dobrze. No tak, takie małe naprostowanie, ale wiedziałeś.
Tak.
<laughs> Wino, bóg grecki. Który z bogów greckich kojarzy się z winem?
Nie wiem, żaden raczej.
Dionizy, takie imię. Czy to, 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 ci, to ci coś podpowiada?
W głowie mam, ale zapomniałem.
Wino z jakim bogiem greckim ci się kojarzy?
Eee, no tak, mam na końcu języka, wiem, o co chodzi.
Mhm. Kiedyś w takim serialu...
Miał takie, miał takie swoje święto.
Tak, wielkie...
Dio, dio, nie, Dionizja, czyli Dionizos, tak?
Dio, wielkie coś, Dio, Dionizje. Czyli Dionizos.
Tak. No jeszcze coś pamiętam.
Bardzo dobrze. Prometeusz, co ukradł i komu?
A ogień ukradł bogom ludzi i wyżarli mu za to wątrobę.
Dla? Mhm. Kto mu wyżarł?
A sęp czy orzeł?
Mhm.
Chyba sęp bardziej.
Ptaki.
Tak, no...
Ogólnie mówiąc ptaki.
Rozdziobały go kruki i wrony. Kiedyś kumpel tak napisał na maturze.
Mhm. Prometeusz. Co ukradł, komu i co mu się stało za karę? Czy w ogóle słyszałeś o Prometeuszu?
Prometeusz. Słyszałem, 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 ale mogę sobie nie przypomnieć już, naprawdę.
Mhm.
Minęło trochę lat, mogę sobie nie przypomnieć.
Mhm. Jest tak ciepło dzisiaj, on coś ciepłego ukradł.
Coś ciepłego ukradł?
Coś gorącego, co parzy.
<laughs> Różne rzeczy przychodzą mi do głowy. Nie chcę, nie chcę tutaj palnąć i, i obrażać lektur albo, nie wiem, nauczycieli, którzy mnie uczyli.
No, to... Mhm. No ale coś ciepłego, co parzy. Parzy. Coś, co, czym może się oparzyć.
Coś ciepłego do jedzenia ukradł. Czy niekoniecznie?
No nie było to do jedzenia.
Niekoniecznie.
Niekoniecznie do jedzenia. Na tym można coś e, zrobić do jedzenia. Usmażyć na kiju, na patyku.
O Jezu, <laughs> różne rzeczy, patelnia przychodzi mi do głowy.
Powiedz mi, wino. Kojarzy się tobie z jakimś bogiem? Chodzi o Boga.
Dionizos bodajże.
Mhm. Dionizos, bardzo dobrze.
Amarena.
Eee, słucham?
Amarena.
Co znaczy amarena?
To jest wino.
Aha, dobre?
Kiedyś było, nie?
Powiedz mi, Posejdon, kojarzysz go?
Kojarzę go, ale nie wiem, czym się zajmował.
Mhm. Ja ci podpowiem, że tutaj na Długiej znajduje się pomnik, który, którego Bóg jest jego rzymskim odpowiednikiem, Neptun, Posejdona.
Posejdon. Y,
Wiesz, gdzie jest e, tutaj Neptun na Długiej?
gdzieś w tamtą stronę chyba. Gdzieś kojarzę.
No gdzie, gdzieś w tamtą stronę.
Y, widziałem.
Mhm.
Czym się zajmuje? Czym się zajmował?
No. Od czego był Bogiem?
Ojej, no i...
O tak spytam. No, wiesz co, jest to, potem jest tak, fontanna to jest Neptuna, nie pomnik.
Ciężka sprawa. Chyba ona by się tu przydała.
Fontanna. Jaki jest jego woda?
Woda? Coś?
Coś z wodą, no dobrze, dobrze, dobrze.
Aaaa.
Czyli?
Czyli był bogiem, nie wiem, wody, yy, m- morza?
Mówi się potocznie mm, mórz.
Mórz, o, był bogiem mórz.
Bogiem mórz, bardzo dobrze. A czy wiesz, jaki miał atrybut? Co trzyma w dłoni, w ręce?
Yy, trzymał taką swoją tą. Yy, <laughs> był piorun jakiś, on trzymał jakieś widły w ręku.
Herakles. Ile miał prac wykonać?
Herakles. Ojeju. Coś mi się obija o trzy dwie.
Mhm.
Ale nie jestem pewny, coś mi świta. <laughs> Ale nie jestem...
Ta dwójka jest dobra.
Dwójka jest dobra.
Mhm.
No mówię, coś świta, ale nie wiadomo gdzie jeszcze, nie?
Tylko nie były to dwie, trochę więcej, ale dwójka jest dobra.
Czyli dwadzieścia dwie.
Y, troszkę mniej.
<laughs> dwadzieścia? dwanaście? Strzelam?
dwanaście, dobrze.
dwanaście.
dwanaście prac Heraklesa. Powiedz mi, centaur. To jest e, taka, takie stworzenie mitologiczne, połączenie dwóch istot. Jakie to są istoty, czy wiesz?
Konia z człowiekiem?
Bardzo dobrze.
Myśmy za...
Centaur. Połączenie czego z czym?
No to on miał te cztery nogi, nie? To był, to był człowiek i...
Cztery nogi miał.
I coś jeszcze, ale nie pamiętam co dokładnie.
Coś, co miał cztery nogi.
No właśnie, no mówiłem, że cztery nogi, ale nie pamiętam co.
No, a ty może wiesz?
Z Minotaurem? Nie.
Nie, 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 nie.
<laughs> Czekaj.
Minotaur też było połączenie czegoś z czymś. Chodzi o zwierzę. Zwierzę hodowlane.
Koń!
Koń. Dokładnie.
Ko, koń! <laughs> Mówiłem!
Tak. Koń z człowiekiem. Czyli tak, centaur to jest połączenie człowieka i zwierzęcia. Jakiego konkretnie zwierzęcia, czy wiesz?
I zwierzęcie. Byka.
To jest minotaur.
Minotaur. A centaur? O Jezu.
Syrena, czy kojarzysz?
No.
To jest połączenie...
Kobieta i dół ma ogon.
I jak?
Kobieta i dół ma ogon.
Teraz y, inna istota, tak trochę zbliżona y, do kobiet. Syrena.
Syrena. Y... Też bogini jakaś, nie może miłości.
A teraz mam inne pytanie o syrenę. Połączenie czego z czym?
Warsysawa.
A syrena?
Syrena w, w zależności od różnych przekazów albo ryba z kobietą, albo kobieta z ptakiem, z rybą, różne te, takie konfiguracje były.
Mhm, dobrze. I ostatnie pytanie. Powiedz mi, z czego robi się rodzynki?
Z niczego, rodzynki rosną na krzakach.
Ostatnie pytanie. Z czego robi się rodzynki?
Rodzynki?
No, rodzynki.
<laughs> Nie mam pojęcia.
No, no,
Nie mam pojęcia.
no pomyślmy przez chwilę. Bo to są wysuszone owoce czegoś, nie?
Nie wiem. Hmm?
Suszy się śliwki, morele też.
Śliwki, no. Mhm.
To nie są te owoce, to jest inny owoc. Taka kulka mała. Może być zielona i fioletowa.
Występuje w Polsce?
Yy, wiesz co, może gdzieś tam hodują, ale to nie, nie, nie są za dobrej jakości.
Ciężkie pytanie.
Dużo jest we Francji tego.
Nie mam pojęcia. Zagiąłeś mnie tym pytanie.
Robi się z tego wino.
No i wszyscy, wiem, słyszałem na pewno.
No. A z czego robi się wino?
Słyszałem na pewno, no. Z owoców, <laughs> z cukru.
Z owoców. I? Ale z jakich owoców konkretnie?
<laughs> Jabłko, y, rodzynki właśnie. Yy, co tam jeszcze możesz?
No, rodzynki z czegoś właśnie. Jest to owoc, z którego można zrobić i wino, i rodzynki.
Nie przypomnę sobie.
Wino, gro, winogrono.
Winogrono, bardzo proste, bardzo proste. Dzięki bardzo.
Dziękuję Ci bardzo za wywiad. Słuchaj, jeżeli chcesz kogoś pozdrowić, proszę bardzo, kamera jest twoja.
Pozdrawiam moją rodzinę, pozdrawiam moją dziewczynę Madzie, kocham cię bardzo. Trzymajcie się.